Jimmy. Jimmy kolejny na moim stole, Jimmy kolejny, którego trzeba przetestować, Jimmy H W osiem Pro, czyli odkurzacz wraz z mopowaniem, głównie do podłóg. Bardzo dużo zalet, ale ma również kilka wad. Jakich? Po to oglądacie ten filmik. Zapraszam. Tak prezentuje się odkurzacz, który chcę Wam dzisiaj pokazać. Tak jak widzicie, jest on spory, jest również dość ciężki, jak na e, odkurzacz bezprzewodowy, ale tak jak wspominałem na samym początku i w unboxingu, jest to odkurzacz wraz z opcją mopowania. Dedykowany głównie dla podłóg, o tym będzie jeszcze za chwilę. Ja staram się tak nim lawirować, żeby on się jakoś łapał w kadrze, czasami może troszkę wyjść. Tak jak widzicie, ma takiego pięknego labradora tutaj. E, Nie mam bladego pojęcia, dlaczego jest ten labrador. Do dzisiaj nie odkryłem, ale jest, jest zdjęcie labradora. Tak jak widzicie, jest to odkurzacz ręczny. Taki podobny, który już trochę testowaliśmy, z tym, że jest on głównie dedykowany dla podłóg, do odkurzania oraz mopowania podłóg. Posiada bowiem dwa pojemniki. Z przodu znajdziemy pojemnik na kurz. Łatwo się go wyciąga, klikamy przycisk i wyciągamy. Tutaj trafiają wszystkie odpadki, które będziemy odkurzać, yy, które znajdą się w odkurzaczu. Wyciągamy sobie filtr i całość możemy w taki oto prosty sposób wyciągnąć. Tutaj znajdują się te wszystkie odpadki. Prosto. I dobrze, bo powinno być prosto, tylko na wcisk i ląduje z powrotem. A z drugiej strony, z drugiej strony znajdziecie pojemnik na wodę. Tutaj dolewamy wodę w ten sposób. Mamy również informację o tym, ile powinniśmy maksymalnie tej wody wlać. No i dzięki temu w jednym odkurzaczu mamy dwa pojemniki, zarówno na wodę i na kurz, i możemy jednocześnie odkurzać i mopować. Ja chowam już sobie pojemnik i lecę dalej z opowiadaniem o tym odkurzaczu. Bo najpierw o nim opowiem, a potem powiem, jak się sprawował. Tutaj mamy główną szczotkę. W tym miejscu jest to jedyna szczotka do tego odkurzacza. O tym trzeba pamiętać, więc to nie jest odkurzacz, którym poodkurzacie sobie na przykład jakieś pajęczyny przy suficie albo meble, dajmy na to. To jest stricte odkurzacz do podłogi z tą jedną główną szczotką i mamy jeszcze w zestawie zapasową szczotkę, jak ona się zużyje. Jeśli będziemy chcieli wymienić właśnie tą szczotkę, bo ona się zużyje, to tutaj znowu Jimmy miał takie proste rozwiązania trochę na klik, tak bym je nazwał. Po prostu je sobie wyciągamy i już mamy dostęp do naszej szczotki. Możemy ją wymienić po jakim czasie? To zależy od tego, ile będziecie odkurzać, więc tutaj Wam nie powiem, bo to jest naprawdę mocno indywidualne, będziecie musieli sami zobaczyć, jak to się sprawuje. Sterujemy Jimmym za pomocą rączki głównej, w której mamy trzy przyciski, więc jest to naprawdę banalne. Przycisk Power, który go włącza.
Ten przycisk, który zwiększa moc albo zmniejsza. Oraz ten przycisk, dzięki któremu dozujemy wodę na podłogę. Teraz pokażę Wam, gdzie znajduje się bateria oraz jak wyciągnąć sztycę, gdy ona się już tak dosyć mocno zablokuje. Bo jeżeli ją wsadzicie dobrze i ona się tutaj zablokuje, to siłą jej nie wyciągniecie. Baterię znajdziemy tutaj. Tutaj ona się znajduje, tak łatwo możemy ją sobie wyciągnąć. A jeżeli będziemy chcieli wyciągnąć tą sztycę, to tutaj znajduje się przestrzeń, do której musicie wsadzić na przykład cienki śrubokręt, najlepiej moim zdaniem, wcisnąć zatrzask i wtedy wyskoczy nam cała sztyca. Co widzimy na wyświetlaczu Jimmy'ego tuż nad ślicznym labradorem, a konkretnie rzecz ujmując Golden Retrieverem, bo chcę takiego mieć. Jak ja go sobie odpalę, to widzę moc, to jest moc urządzenia, więc mogę ją sobie zwiększyć, max i standard oraz poziom naładowania baterii. Tyle, prosto, ale też wystarczająco, bo nie wiem, czego więcej chcielibyśmy tu mieć. To przejdźmy teraz do tego, jak to urządzenie działa, jakie są jego zalety, jakie są jego wady i czy jest fajny, czy nie. Więc tak, urządzenie jest dosyć ciężkie i tak jak Wam wspominałem, jest stricte do podłóg. Czyli możemy nim odkurzać podłogi, możemy nim mopować podłogi, więc dokładnie je wyczyścić, ale tyle. Więc jeżeli szukacie czegoś bardziej wszechstronnego, to ten Jimmy H W osiem nie jest dla Was. Ale jeżeli szukacie czegoś stricte do podłóg, no to już zdecydowanie jest. Jest dosyć ciężki, ale posiada specjalne rozwiązania, głównie za pomocą tych bocznych kółek, które pozwalają na to, że on się bardzo łatwo prowadzi. Więc tak jak go podnosząc, to on jest ciężki, ale kiedy już odkurzamy, to już tej ciężkości nie czujemy. Po prostu odkurzamy sobie i on tak nas trochę prowadzi. Widziałem to w kilku robotach i powiem szczerze, że jest to bardzo fajne rozwiązanie. O wiele prościej, łatwiej się nim odkurza, kiedy faktycznie mamy ten prowadzenie, prowadzenie przez robota. Co jest jeszcze wadą tego odkurzacza, to to, że ta szczotka główna jest dosyć wysoka. Przez co jest ciężko nim czasami wjechać, plus ten korpus jest dosyć duży, pod meble albo pod coś takiego niskiego, że, gdzie chcielibyśmy sobie poodkurzać. Tak jak widzicie, no jest sporo tutaj tego plastiku, trochę tego żelastwa i wpakować to pod łóżko nie sposób. Więc musicie o tym pamiętać, że to jest bardziej do takich płaskich powierzchni, łatwo dostępnych podłóg, dużych powierzchni bym powiedział. Odkurzacz, tak jak wspominałem, jest ciężki, waży około pięć i pół kilo, ale, yy, ale nie czujemy tego podczas odkurzania. Jeżeli chodzi o pojemność pojemników, ten pojemnik na kurz to jest zero przecinek czterdzieści pięć litra, czyli niecałe pół litra. Pojemnik na wodę to jest zero przecinek trzydzieści pięć litra, więc troszkę mniej.
Jeżeli chodzi o odkurzanie, to mamy trzydzieści pięć minut, więc na mieszkanie powinno wystarczyć. Na dom, dajmy na to dwupoziomowy, już raczej będziecie musieli go w trakcie doładować. Czas ładowania od zera do stu procent to jest około pięć godzin na dedykowanej stacji dokującej. Tak prezentuje się ta stacja, o której przed sekundką opowiadałem. Tak jak widzicie, ona jest dosyć duża. Ładujemy na niej robota, czyli ona musi stać na miejscu, nie wieszamy go na ścianę. A w zestawie oprócz tej stacji dostajemy oczywiście zasilacz do niej z dosyć długim kablem. To jest plus, bo nie wiem dlaczego, ale bardzo często te stacje mają mega krótki kabel i ciężko się w ogóle dostać do jakiegoś gniazdka, jakby myśleli, że mamy wszędzie gniazdka. Więc fajnie, że Jimmy tym razem, e, pomyślał i dał dłuższy kabel. Mamy taki dodatek, który wpinamy tutaj z boku. To jest tak zwany accessory holder, czyli na, do niego możemy na przykład nasze, naszą zapasową rolkę sobie wsadzić. Mamy instrukcję obsługi oraz Jimmy dorzuca nam dedykowany floor cleaning shampoo, czyli dedykowany mm, płyn do podłóg do Jimmy'ego. Powiem Wam szczerze, że osobiście zacząłem niedawno używać dedykowanych płynów do podłóg do robotów odkurzających i one na przykład nie zapychają tak szybko filtrów jak normalne. Więc warto jest się zastanowić, czy nie chcecie właśnie mieć takiego dedykowanego szamponu do podłóg, bo to się sprawdza. Mimo wszystko brzmi trochę jak taka typowa, typowy marketing, nasze jest lepsze, bo jest dedykowane, ale na podstawie tych moich y, samojezdnych odkurzaczy stwierdzam, że faktycznie to się sprawdza. Czas na podsumowanie Jimmy'ego. Czy Jimmy H W osiem Pro jest fajnym odkurzaczem? Jest do konkretnych zastosowań. Jeżeli szukacie odkurzacza do płaskiej powierzchni, nie potrzebujecie się dostawać pod meble, tylko macie na przykład właśnie sporo podłogi, którą chcecie odkurzyć i wymopować, tak samo dywanów, bo możemy nim odkurzać dywany, to wtedy H W osiem Pro się dobrze nadaje. A jeżeli szukacie czegoś bardziej wszechstronnego, czym właśnie będziecie odkurzać, e, pajęczyny na, e, przy sufitach albo meble, albo będziecie się chcieli dostać pod meble, no to nie ten odkurzacz, bo on jest po prostu zbyt gruby, um, i, i po prostu tam nie wejdzie i będzie Wam ciężko. Ale niemniej jednak, jakby podsumowując te jego zastosowania, to jest fajnym odkurzaczem. A w tym momencie jesteście w stanie go dostać w bardzo fajnych cenach na Geekbuying, wchodząc w nasze linki w recenzji pisemnej, którą stworzyła Soshi, i tam znajdziecie H W osiem Pro w naprawdę fajnych i wydaje mi się, że najlepszych cenach. Ja Was serdecznie zapraszam do lajkowania naszych filmów, subskrypcji naszego kanału, wchodzenia na smartme kropka p l, wchodzenia na naszego Face'a i dołączenia do naszych grup i do zobaczenia w kolejnej recenzji.